Witam wszystkich. Słuchajcie, moi drodzy, mamy już kolejny etap prac. Jak widzicie, montujemy sobie wtryskiwacze. Siedzą na swoich miejscach. Nowe śruby oczywiście. Wszystko złożone jest na pastę. Tak jak tu widzicie. Oczywiście podkładki nowe pod wtryskami również. Już Wam mówię, o co chodzi. Pasta z Febiego i oczywiście nowe śruby. Jakby ktoś chciał, to tutaj jest ich numer. Oczywiście wszystko skręcane na klucz dynamometryczny, tak jak to zaleca producent, 25 N mocowanie wtryskiwaczy i tak też będzie to zamontowane. Jeszcze jedna mała uwaga. Słuchajcie, czystość, czystość, bezwzględna czystość, jeśli chodzi o układ wtryskowy. Także ja robię to za każdym razem, przy każdym elemencie układu wtryskowego, czy jest to wtryskiwacz, tak jak tu w tym przypadku, zawsze sobie zakładam zaślepki, czy to na zasilanie, czy to na przelewy, do momentu, kiedy to nie będzie zamontowane już na gotowo, czyli listwa z przelewami tutaj, żeby zamknąć sobie ten układ. I oczywiście przewody do szyny paliwowej, której tu jeszcze nie ma, ale będzie montowana już zaraz. Wtedy jak już mam pewność, że wszystko jest podokręcane, mam wtedy pewność, że nic się do środka nie dostanie. Na czas składowania, na czas montażu zawsze za każdym razem używam takich zaślepek, bo niestety wiecie sami, że układ paliwowy w dieslu jest bardzo czuły na zanieczyszczenia, na brud, na wodę, na wilgoć. Są bardzo precyzyjne elementy, no i wiadomo, regeneracja, naprawa pociąga za sobą niesamowite koszty, także minimalizujemy ryzyko. Tak jak powiedziałem, czy to jest pompa, tak jak to macie w tym przypadku, wszystkie elementy, wszystkie jego króćce, wszystko jest zaślepiane, tak żeby tam nic nie dostało się, żaden brud, kurz, woda lub wilgoć. Także na to uczulam. Zwracajcie sobie na to uwagę, bo niestety są to później duże wydatki. Jeszcze jak coś długo leży gdzieś tam na stole, zanim będzie zamontowane, odkryte, zanieczyszczone, brudne, później się pojawiają problemy i niestety generuje to nam dość spore koszty finansowe.